Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z filmami, które oglądałam ostatnio i które Wam z chęcią polecę. I tak, zrobiłam sobie listę tych filmów mm, i niektóre rzeczywiście mogę Wam z czystym sercem polecić, niektóre wręcz przeciwnie, powiedziałabym, żebyście nie tracili na nie czasu. Powiem Wam, e, powiem Wam, wyczytam Wam, przeczytam Wam te wszystkie filmy, które oglądałam, a skupię się na tych, które polecam. Teraz przez ten okres świąteczny miałam naprawdę dużo czasu i dużo filmów oglądałam. E, I powiem Wam, że wkręciłam się w taki tok oglądania i nawet zarywałam nocki dla filmów, co nie jest zbytnio zdrowe, no ale trudno. I ja mam tutaj te filmy poukładane tak chronologicznie, czyli tak jak je po prostu oglądałam. Więc zaczynamy. Pierwszy film, który y, oglądnęłam i to była dokładnie chyba, dokładnie poniedziałek to był ten przed Wigilią jeszcze. I to jest film Jesteś Bogiem z dwa tysiące dwunastego roku. I to jest film, który na pewno wy znacie, na pewno oglądaliście i pewnie nawet nie raz. Ale ja jestem taką osobą, która gdy wychodzi film, ja wcale, wcale nie spieszę się, żeby go oglądnąć, mimo tego, że jestem nim zainteresowana. I tak mi schodzi, i tak mi schodzi. Jak widzicie, dwa lata mi zeszło, aż w końcu się zabrałam za niego i oglądałam. W dodatku on szedł w telewizji, więc było o wiele prościej go oglądnąć. Powiedziałam, pewnie go znacie i wiecie, o czym jest. Tutaj to jest film oparty na faktach. Opowiada o zespole Paktofonika. Głównym bohaterem jest Magik, czyli jeden, jeden chłopak z, z tego zespołu. On na końcu popełnia samobójstwo. E, no, ma dosyć trudne życie. Pójdę tam i im powiem, że chcę mieć pół godziny spokoju. Idę. Okej, załatwiłam sprawę. Goście nie będą przez pół godziny wiercić. Też nie chcę wam opowiadać dokładnie, jak co w tym filmie jest, bo wtedy bym was w ogóle nie zachęciła do tego, żebyście go oglądali. Ale no mieli nie wiercić, no. Pół godziny, pół godziny! Polecam, ale pewnie większość z was już go, większość z was już go oglądała, e, więc sami możecie stwierdzić, czy jest godny polecenia, czy też nie. Można oglądnąć, szału nie ma, ale warto. Warto go oglądać i tyle. Kolejna, e, kolejny film to jest Ostatnia piosenka dwa tysiące dziesiątego roku. To jest film, do którego wracam dosłownie co jakiś czas. I film, który mi się nigdy nie znudzi, film, na którym będę zawsze płakać i film, który uwielbiam. Jak wiecie, tam gra Miley Cyrus i, i pewnie to jest pierwszy powód, dla którego niektóre osoby nie oglądały tego filmu. Akurat mnie ona w tym filmie nie przeszkadza, naprawdę gra tam fajną rolę. Polecam wam ten film, nie chcę o nim y, opowiadać dużo, bo naprawdę jest godny polecenia i słuchajcie, za każdym razem Coś, coś się odkrywa na nowo i, i za każdym razem się go ogląda z taką samą ciekawością jak za pierwszym razem. Kolejny film na mojej liście to jest dwadzieścia jeden Jump Street. On jest z dwa tysiące dwunastego roku. Tak, z dwa tysiące dwunastego roku. I powiem tak, film em, czterech liter nie urywa. Y, nie polecam wam go. Y, znaczy, nie jest też taki jakiś zły czy coś, ale no tak jak powiedziałam, szału nie ma. Jeżeli macie jakiś inny film na liście, to wybierzcie ten inny. Pewnie okaże się o wiele lepszy niż ten. Także to jest taki film, który oglądałam i szczerze mówiąc, no może nie, że żałuję tych, tych dwóch godzin, czy ilu tam, ale no nic specjalnego. Kolejny film to jest Wiecznie żywy. Słuchajcie, y, to jest dosyć nowy film, dwa tysiące trzynasty rok. Y, to jest film, który opowiada o, y, o takim chłopcu zombie, który zakochuje się w dziewczynie, y, człowieku i, y, sam staje się taki, mm, może nie tyle człowiekiem staje się, ale ma uczucia człowiecze i, i zaczyna coś czuć. Powiem wam, że jeszcze w, na początku myślałam, że to będzie taki, um, no taki, taki o zombie i tak dalej, ale to jest szczerze mówiąc komedia. Ja się tak uśmiałam, tak się uśmiałam z jego zachowania, jak on się mm, uczy bycia człowiekiem, albo ona musi w pewnych chwilach, chwilach być e, jak zombie. S-, strasznie śmieszne to było i, i teksty jego też były okej, także ja bym to zaliczyła bardziej do, do komedii niż do jakiegoś innego rodzaju filmu, także ten film akurat wam polecam, naprawdę, naprawdę polecam. Kolejny film to jest Supermarket, dwa tysiące dwunasty rok. To jest polski film i też szału nie ma, uwierzcie mi, bo, y, akcja toczy się w jednym miejscu przez dwadzieścia cztery godziny, o ile dobrze pamiętam, i nic wielkiego się tam nie dzieje. W każdym razie polecam go, mm, polecam go komuś, kto, ym, kto bardzo lubi Mikołaja Roznerskiego. To jest główny bohater w tym filmie i w zasadzie ja też oglądałam ten film ze względu na niego. I tyle w temacie. Kolejny film Annabelle z dwa tysiące czternastego roku. Akurat ten film oglądałam z przyjaciółką i troszeczkę żeśmy się bały, ale w zasadzie nakręcałyśmy się nawzajem, więc <laughs> ciężko było się nie bać. Dobry film, ale nie jest filmem, nie jest horrorem, który rzeczywiście straszy, po którym ja bym miała jakieś schizy i budziła się co, co noc o trzeciej w nocy. Nie, nie jest takim, e, horrorem, ale można się czegoś tam przestraszyć i może zadziałać na psychikę, więc uważajcie, ale no, ja go polecam, jest, jest dobrym filmem. Kolejny film to są Opowieści z Narni z dwa tysiące piątego roku, to jest pierwsza część. Włączyłam ten film w zasadzie, żeby się troszeczkę mm, odstresować po horrorze i stwierdziłam, że to jest typowy film dla dzieci. Ale może was denerwować, znaczy was, osoby w moim wieku lub też starsze, może was denerwować to, że niektóre mm, postacie tam są, e, dosyć naiwne, dosyć, e, niezbytnio ciekawe, żeby do czegoś dojść, żeby coś... Po prostu jest taki banalny, taki... Taki, taki nie dla dorosłych, no kurczę, no nie oszukujmy się, to jest bajka dla dzieci. Kolejny film, właściwie komedia Ted z dwa tysiące dwunastego roku. To jest dobra komedia, ale bywały lepsze, ale jest dobrą komedią, naprawdę. Jeżeli chcecie, to sobie oglądnijcie. To mniej więcej, e, opowiada o takim chłopaku, który w latach dzieciństwa zapragnął, żeby jego misiek był, em, jego przyjacielem, takim żywym przyjacielem i rzeczywiście tak się stało i był, misiek był osobą, znaczy osobą może nie, ale takim żyw-, żywą postacią, która przetrwała z nim bardzo długie lata i żyła, aż on stał się dorosłym człowiekiem i, em, już zamieszkał z dziewczyną. No i zaczynały się właśnie wtedy kłopoty, więc, e, na tym mniej więcej polega ta, ta komedia. Polecam, fajna, fajn, fajna, fajny film i taki do, do wyluzowania się. Kolejny film, który jest najlepszym filmem z tej całej mojej listy, to jest Woda dla słoni. To wyszło w dwa tysiące jedenastym roku i ja też za ten film zabierałam się bardzo długo, jak zresztą widzicie. Trzy lata mi to zeszło. E, i to jest film z Robertem Pattinsonem w roli głównej. On jest głównym bohaterem i film opowiada o, o tym, jak on nie tyle stracił, co musiał odejść, ze, y, zrezygnować ze studii i zaczął pracę w cyrku. On studiował weterynarię, troszeczkę pomagał zwierzętom właśnie w tym cyrku, bo te zwierzęta były tam traktowane masakrycznie. I uwierzcie mi, jeżeli ktoś, e, jest bardzo wrażliwy na taki rodzaj przemocy, to ten film może być dla Was troszeczkę, e, no niezbytnio fajny i, i możecie się zezłościć, możecie się popłakać. Naprawdę film jest godny polecenia, ale dosyć taki mocny, przynajmniej, e, jeżeli chodzi o przemoc wobec zwierząt. W każdym razie ja Wam go polecam, naprawdę oglądnijcie sobie, to jest dobry film, to jest jeden film, który mi się naprawdę podobał i który będę polecać go przez dłuższy okres czasu. Kolejny film to jest American Pie i tu jedynkę dopiero oglądałam, ale nie wydaje mi się, żebym oglądała kolejny, kolejne części, bo film mnie nie, nie powalił. Tak naprawdę to jest taka banalna komedia o nastolatkach i troszeczkę mi to przypominało... Mm, kurczę, jak to się nazywało? Był taki serial, e, na S. Teraz sobie nie przypomnę, ale jak przypomnę, to gdzieś Wam tutaj podam nazwę. I też opowiadała, tak, y, ten serial opowiadał o, o grupie nastolatków, którzy tam byli wplątani, e, w, w dragi, w seks i tak dalej. No, ta komedia też mniej więcej o tym opowiada i mnie nie powala. Znaczy, zwykła komedia o nastolatkach, z której można się pośmiać, z takiej głupiej komedii. Tyle. Kolejny film to jest tysiąc czterysta osiem z dwa tysiące siódmego roku. To jest thriller. Eee, znaczy, ja bym go troszeczkę podsunęła pod horror, ale, ale okej, nie zostanie tym thrillerem. Opowiada ten film o gościu, który e, bada, szuka duchów, w które tak naprawdę nie wierzy i trafia w pewnym e, momencie do takiego pokoju tysiąc czterysta osiem, taki numer ma ten pokój w jednym z hoteli i, e, i tam właśnie e, chce zbadać, czy rzeczywiście duchy są, czy też ich nie ma, ponieważ poprzedni goście w tym pokoju byli mordowani i dosłownie w niecałą godzinę. On tą godzinę wytrzymał, bo tam, no, jeżeli oglądniecie, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Ja też nie chcę wam opowiadać dokładnie o tym. W każdym razie ocalał, e, wy-, wylądował w szpitalu i, i troszeczkę mu się z główką poprzewracało, ale e, powiem tak, film mnie nie przestraszył, aczkolwiek powinien, ponieważ ja y, boję się horrorów, mm, horrorów takich psychologicznych, takich właśnie o duchach. One wpływają na moją psychikę, później ja się budzę o trzeciej w nocy i się boję. A ten film na mnie tak nie wpłynął, wcale się go nie bałam. I czy ja go wam polecam? No, jeżeli chcecie go zobaczyć, to zobaczcie, żałować nie będziecie, na pewno. Są o wiele, wiele gorsze filmy, natomiast jeżeli macie coś lepszego lub też chcecie coś innego oglądać, to oglądnijcie coś innego, a kiedyś do tego wrócicie. W każdym razie to jest dobry film, godny polecenia, ale też, też jakoś tak nie straszy. O, jeżeli chodzi o, jeżeli szukacie jakichś horrorów, to, to nie ten film. Dodatkowo chciałam wam jeszcze powiedzieć o dwóch filmach, które oglądałam w wakacje. Chciałam wam, yy, znaczy chciałam wam o nim, o nich powiedzieć w ulubieńcach. Nie wiem, czy tam ulubieńcy sierpnia, czy września, ale września chyba to były ulubieńcy. Ale nie nagrałam tego filmu, albo nagrałam, tylko nie wrzuciłam. W każdym razie to są dwa filmy, y, takie biografie o projektantach. Y, jeden to jest Coco Chanel, drugi to jest Yves Saint Laurent. Em, I no, jeżeli znacie to, to wiecie, że to, to byli bardzo sławni projektanci. Coco Chanel z dwa tysiące dziewiątego roku. Ja wam tutaj podaję rok, ponieważ o ile się nie mylę, są dwa filmy o Chanel i to jest ten, który oglądałam, czyli z dwa tysiące dziewiątego roku. Drugi film to jest Yves Saint Laurent z dwa tysiące czternastego roku i nie wiem, czy nie wyszła druga część. Chyba wyszła druga część właśnie, ale nie, nie mogę jej znaleźć. Znaczy, tak mi się wydaje. Gdzieś tam słyszałam, że, że, że wyszła druga część, czy dopiero ma wyjść w dwa tysiące piętnastym roku. Coś, coś w ten deseń. W każdym razie oba te filmy są o projektantach, więc polecam je osobom, które się interesują troszeczkę modą i troszeczkę wiedzą, na, ym, wiedzą, e, o tych projektantach, bo tak naprawdę jeżeli ktoś się tym w ogóle nie interesuje, w ogóle go to nie interesuje, to nie będzie oglądał z zaciekawieniem tego filmu. E, Dwie różnice między tymi filmami to to, że w Coco Chanel jest bardziej pokazywana, mm, pokazywane życie prywatne Chanel i, i jej, jej miłość i takie właśnie codzienne życie. Mniej jest o modzie, mniej jest o jej projektowaniu, o, mniej jest o jej projektowaniu, natomiast w Yves Saint Laurent jest, e, dużo o jego projektowaniu, są, e, pokazane pokazy jego, pierwsze pokazy, mniej jest o życiu prywatnym, natomiast jest coś tam Na pewno zaznaczone, na pewno jego miłość, on był homoseksualistą, więc ona też tam była zaznaczona dosyć, dosyć dobrze, natomiast bardziej stawiano na, na modę, na pokazy, na jego projektowanie, na jego historię właśnie z projektowaniem, a nie z życiem codziennym. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Mam nadzieję, że poleciłam Wam jakieś filmy. Jeszcze na koniec chciałam Wam tutaj właśnie ym, te takie polecane przeze mnie filmy podać. I to jest ostatnia piosenka. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego filmu, to koniecznie sobie go zobaczcie. Drugi to jest Wiecznie żywy. Fajna komedia, naprawdę. Można się pośmiać, fajnie można spędzić czas. Woda dla słoni, naprawdę dobry film, ale uważajcie. I te dwa, i te dwie biografie, natomiast te dwie biografie polecam osobom, które się interesują modą i wiedzą już coś na temat tych projektantów. To tyle. Jeżeli Wy macie jakieś filmy, które chcecie mi polecić, które chcecie też komuś polecić, prawda, bo te komentarze na dole są nie tylko czytane przeze mnie, to napiszcie mi na dole, ja z chęcią je oglądam, tym bardziej teraz, kiedy mam taką zajawkę na filmy i oglądam prawie cały czas. Na pewno sobie je oglądam, na pewno przeczytam Wasze komentarze i widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, pa! Jeszcze z pięć razy. No dawaj. Już koniec. Dobra. Projektant, francuski projektant, który, um, który projektował.